Dzisiaj taki troszeczkę inny filmik, ponieważ nie będzie pokazany mój zbiornik. Z tego też powodu, że jestem trochę chora i nie za bardzo mogę teraz siedzieć przy akwarium, nawet mimo statywu, ale bardzo chciałam nagrać jakiś film, bo jednak chciałam się z Wami podzielić pewnymi przemyśleniami, pewną wiedzą niedawno poszerzaną dosyć intensywnie, tym razem na temat, o którym jeszcze nie mówiłam, czyli o ślimakach akwariowych, ale też nie o wszystkich ślimakach, bo na taki filmik o wszystkich ślimakach też przyjdzie czas i to niedługo, na fali tego, co dzisiaj nagrywam. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć tylko o ampulariach, a dokładnie o ampulariach z rodzaju Pomacea, które są bardzo często spotykane w naszych zbiornikach. Można powiedzieć, że coraz częściej. Widzę, że są też często polecane w grupach akwarystycznych, że bardzo dobrze sprzątają, że zjadają rybie odchody, a przede wszystkim też dlatego, że są bardzo łatwe w rozmnażaniu, ponieważ nawet co tydzień potrafią wyjść z wody i złożyć na szybie czy pod pokrywą złożyć kokon składający się z kilkuset nawet jaj, z których po około 2-3 tygodniach wylęgają się małe słodziaczki, małe ampularie. Przypominam, że ampularie są jako jedne z nielicznych ślimaków rozdzielnopłciowe, czyli potrzebujemy do rozrodu mieć parkę. Ampularie zdobyły też swoją popularność dzięki różnym odmianom kolorystycznym. Tu na zdjęciu mamy fioletową, chociaż muszelka jest taka troszeczkę nie za wyjściowa. Widać, że ślimak miał chyba za mało wapnia, woda była zbyt miękka. Wyróżniamy takie jak żółte, niebieskie, białe, żółte, a żółte już mówiłam, żółte z ciemną stopką, różowe, miodowe. Tych odmian jest naprawdę sporo i tak jak mówię, ampularie są bardzo chętnie hodowane i bardzo często polecane. I teraz nasuwa się pytanie, czy jest to na pewno to, co powinno być i czy tak właśnie powinno się dziać, ponieważ dowiadujemy się że zgodnie z ustawą o ochronie roślin z dnia 18 grudnia 2003 roku i z rozporządzeniem ministra rolnictwa i rozwoju wsi z dnia 9 sierpnia 2013 roku w sprawie zwalczania i zapobiegania rozprzestrzeniania się ślimaków z rodzaju Pomacea, trzymając te ślimaki w domu, w akwarium, popełniamy przestępstwo. Czyli nie możemy ich hodować, sprzedawać, rozmnażać, dawać komuś innemu. Mało tego, nie możemy ich hodować nawet jako zwierzęta, jako karmówkę. Jak wiadomo, ślimaki te rozprzestrzeniły się w krajach Unii Europejskiej. Są tam uznawane za groźne szkodniki. A Polska, jako jeden z dwóch krajów Unii, bo tak samo Czechy, są jednym z największych, znaczy u nas po prostu tam, u nas i tam najwięcej się tych ślimaków hoduje. Jest to główne źródło w Europie. I naprawdę, kochani, polecam Wam to, żeby się z tym zapoznać i posłuchać tego, co mówię, poczytać sobie na ten temat, bo naprawdę grożą nam bardzo nieprzyjemne konsekwencje. Ja teraz posłużę się stroną właśnie tutaj Łowca Obcych i najczęściej zadawane pytania po prostu Wam to przeczytam. Posiadam ampulary w swoim akwarium lub w swojej ofercie. Co powinienem zrobić? I teraz mamy odpowiedź. W przypadku posiadania tych ślimaków należy przede wszystkim nie uwalniać ślimaków do środowiska naturalnego. Nie rozmnażać. Jaja ślimaków można w prosty sposób eliminować. Nie przekazywać dalej, nie sprzedawać, nie oddawać, nie kupować nowych. I teraz tak, ślimaki można wykorzystać jako pokarm dla innych zwierząt akwariowych. Ale to nie oznacza, że mamy prawo hodować i rozmnażać te ślimaki, tłumacząc się, że one będą pokarmem innych zwierząt. To ten dopisek oznacza, po prostu podpowiada możliwość, w jaki sposób możemy się tych ślimaków, no brzydko mówiąc, pozbyć. Ja się obawiam i prorokuję, że jeżeli zaczną faktycznie <clears throat> się <clears throat> takie kontrole i ludzie jedni na drugich będą nasyłać inspektora, to po prostu zacznie się masowe wyrzucanie ampularii nie tylko do toalety, ale także do wszelkich innych zbiorników wodnych.
Idąc za ciosem, zobaczcie, nie mamy już praktycznie zimy i jest prawdopodobne, że te ślimaki mogą w końcu przetrwać zimę i faktycznie możemy mieć niezłą plagę i niezły problem w Polsce z tą ampularią. Kolejne pytanie, czy to, że kupiliśmy te ślimaki w sklepie, mamy paragon, czy to jest legalne? Nie, mamy te ślimaki w dalszym ciągu nielegalnie. Następne pytanie. Posiadane przeze mnie ampularie są innego gatunku niż te szkodzące. Czy w związku z tym są legalne? Nie. Zgodnie z rozporządzeniem ślimaki z rodzaju Pomacea tak samo podlegają, ograniczeniu podlegają wszystkie ślimaki z tego rodzaju, niezależnie od gatunku. Czy mogę uzyskać zezwolenie na posiadanie i hodowlę, dystrybucję ampularii? Generalnie można przyjąć, że teoretycznie tak, pod warunkiem, że udowodnimy, że będą one przedmiotem badań lub prac naukowo-badawczych i mamy na to pozwolenie głównego inspektora. Myślę, że mało kto byłby w stanie to udowodnić i przede wszystkim starać się o takie zezwolenie. No i teraz co ciekawe, gdzie mogę zgłosić nielegalną dystrybucję tych ślimaków? Zgłoszenia należy przesyłać do właściwego wojewódzkiego inspektora Państwowej Inspekcji Ochrony Roślin i Nasiennictwa. I tu bardzo ładny dopisek jest na stronie. Przed dokonaniem zgłoszenia zachęcam do zwrócenia grzecznie uwagi właścicielowi ślimaków. W większości przypadków właściciele nie są świadomi problemu. Jak mogę pomóc rozwiązać problem obecności ampularii w akwarystyce? I tu jest też bardzo ładnie napisane. Zachęcam przede wszystkim do promocji w swoim otoczeniu, stosowania dobrych praktyk w akwarystyce poprzez działanie zgodne z obowiązującym prawem. W sposób przyjazny i wyrozumiały warto informować o właściwym postępowaniu z posiadanymi gatunkami. No, ja akurat to coś dla mnie, bo ja nie za bardzo potrafię w sposób przyjazny czegokolwiek wyjaśniać, chyba że jestem w pracy. W stosunku do ludzi dorosłych jestem mało, przyznaję, wyrozumiała, ale postanowiłam chociażby tym filmem, który w tym momencie nakręcam, w jakiś sposób wesprzeć te działania. Ciekawa jestem, czy faktycznie będą takie przypadki, że ktoś, jeżeli na przykład, nie wiem, ktoś kogoś bardzo nie lubi i zgłosi, że a ta i ta osoba to sprzedaje te ślimaki, albo a ta posiada, i czy, no jeszcze zrozumiałe, że powiedzmy do sklepów czy do jakichś większych hodowli, ale jestem bardzo ciekawa, czy faktycznie dojdzie kiedykolwiek do tego, że Inspektor może nam zapukać do drzwi i czy będzie miał prawo wejść do nas do mieszkania i sprawdzić, co my robimy z naszymi ampulariami. Żeby Was troszeczkę jeszcze bardziej zniechęcić do posiadania ampularii, to takie dosyć interesujące poniekąd zdjęcie mojej ampularii z 2016 roku, zaznaczam. W sumie też już to było nielegalne wtedy. Ta ampularia na tym zdjęciu jest tak szpetna i tak nieapetyczna. I dodam jeszcze, że jej głównym zajęciem było wsysanie odchodów welona, które były grubości, długości i koloru słonych paluszków. I myślę, że takie widoki to też niekoniecznie są aż takie apetyczne. To tak mówię tak troszeczkę na wpół żartem, bo z drugiej strony bardzo, bardzo to zdjęcie lubię. Rzadko się coś tak brzydkiego na zdjęciu może trafić. Zwłaszcza, że i ta muszelka jest jakaś taka wyblakła i wszystko jest mało interesujące. Także kochani, naprawdę ja polecam, żeby się nad tym zastanowić wszystkim. I tak samo osoby, które chcą te ślimaki trzymać jako ślimaki na karmówkę. Tu jest zdjęcie, tak, to moje zdjęcie, przyznaję, że to jest moje zdjęcie. U mnie w zbiorniku Ancistrus Red w taki właśnie sposób wyrwał ampularię z jej domku, z jej skorupki. Nawet nie wyłamał drzwiczek, więc nie wiem, jak on to sprytnie jakoś zrobił. I mało tego, zobaczcie, on jej tylko wyjadł wnętrzności. Całe ciało jest zostawione. Wnętrzności są wyżarte, zachował się jak orka, która zabija wieloryba tylko po to, żeby zjeść jego język, a cała reszta ciała zostaje niepotrzebna. I tak samo tu w tym przypadku wiadomo, że ja to ciało wyrzuciłam, bo nie wiem, co miałabym z nim zrobić, pokroić i dać skalarom, altumom, przepraszam, czy w ogóle nie wiadomo, co z tym zrobić. To zdjęcie jest dosyć drastyczne i było nawet tam parę ostrych komentarzy, kiedy wrzuciłam je w grupy facebookowe. I w sumie się nie dziwię, bo faktycznie jest straszne, ale myślę, że tym zdjęciem też Wam troszeczkę uświadomię, że niekoniecznie musimy skazywać ampularię na taki los i zwierzęta, które mają zjeść taką ampularię, mogą na pewno zjeść coś innego i może to też troszeczkę przemówi. No, straszne jest to zdjęcie. Nawet był film cały, ale postanowiłam go jednak nie pokazywać, bo osoby bardziej wrażliwe mogłyby tego po prostu nie wytrzymać.
No i myślę, że coś Wam to da do myślenia. Tutaj zbrojniki po to, że taka mała sugestia, jak nie ampularie, to może na przykład przerzućmy się na hodowlę zbrojników. Mamy coraz więcej odkrywanych zbrojników, coraz więcej odmian barwnych, nawet zwykłe ancistrusy są interesującymi rybkami. Pomijam fakt, że jest bardzo dużo innych gatunków ślimaków, które możemy mieć zamiast tych nieszczęsnych ampularii, takich jak tylomelanie czy bardzo pożyteczne świderki. Drapieżna helenka sama w sobie też jest bardzo ładnym ślimakiem tak naprawdę. No i przede wszystkim helmety czy neritiny. Tego jest naprawdę tak dużo i jest tak ogromny wybór, jest tyle innych możliwości, że nie upierajmy się przy tych ampulariach i myślę, że każdy powinien naprawdę mieć świadomość tego, co robi i zachęcam Was do tego z całego serca. Ja też, było mi ciężko się przemóc, bo zawsze lubiłam ampularię. Tu też akurat ampularia, która sobie tam coś spożywa. Zawsze bardzo lubiłam ampularię i ciężko się przekonać, ale na przykład patrzcie, jest tyle kolorowych muszelek, które możemy sobie kupić i na nie patrzeć, nie musimy patrzeć koniecznie na muszelki naszych kolorowych ampularii w akwarium. Tu akurat bardzo fajne muszelki, które dostałam od znajomego, bardzo go pozdrawiam. A jeżeli ktoś się upiera, że musi mieć duże ślimaki, proszę bardzo, ślimaki afrykańskie, może nie tak duże jak ampularia, znaczy nie tak duże, większe niż ampularia zwana ślimakiem jabłko. Nie jest to ślimak do hodowania w akwarium, ale w terrarium jak najbardziej w odpowiednim pudełku. Ślimaki te przynajmniej są legalne, są duże, imponujące. Tak samo trzeba je karmić jak i ampularie, które są wielokrotnie przez ludzi zgłodzone. I tak jak mówię, możliwości jest tak wiele, że nie trzeba się ograniczać do tych jednych, jedynych ampularii. Zachęcam Was do komentowania, do subskrybowania moich filmów i po prostu do zobaczenia do następnego filmiku. Mam nadzieję, że już niedługo. Raz jeszcze dziękuję za obejrzenie tego do końca. Mam nadzieję, że